Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku tego podcastu. W sumie to pierwszy odcinek w nowym roku i można by powiedzieć nowy rok, nowa ja. I <laughs> trochę tak jest, słuchajcie, bo wiem, że dawno nie było żadnego podcastu i ja w nowym roku postanowiłam, że będzie tych odcinków więcej, więc y, trzymajcie mnie za słowo. Y, ja daję słowo harcerza, którym nigdy nie byłam. I mam nadzieję, że będziemy słyszeć się częściej. Na pewno też mobilizują mnie Wasze wiadomości, więc jestem otwarta i dawajcie znać, co tam u Was słychać. I jeżeli jesteście też tutaj od dawna i podobają Wam się te odcinki, to będę Wam bardzo wdzięczna za zostawienie tutaj oceny swojej przy moim właśnie podcaście, no bo to też jest bardzo mobilizujące. A jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, no to cześć, ja nazywam się Asia Piotrowska i jestem psychodietetyczką, która w swoich mediach społecznościowych i na tym podcaście staram się trochę poodkręcać te wszystkie fit <laughs> przekonania, które mamy na temat diety, swojego ciała, no i trochę pomóc Wam zbudować dobrą relację z jedzeniem. I moje drogie, moi drodzy, bo też słuchają mnie panowie, ten dzisiejszy odcinek podzieliłam sobie tak trochę na dwie części, bo pierwsza będzie dotyczyć tego, jaki był tamten rok i trochę bym chciała się z Wami podzielić, czego się nauczyłam i też jakie wtopy popełniłam, jakie błędy popełniłam i kiedy tak naprawdę myślałam, że mój świat się już zawalił i nic mnie dobrego nie czeka. I trochę też chciałabym w drugiej części podzielić się z Wami tym, jakby z czym ja wchodzę w nowy rok i co mi też przyświeca. Jakby na razie jakichś tam swoich celów i planów nie będę zdradzać, bo one się na bieżąco klarują, ale chciałabym jakby zostawić Was z taką jedną myślą, która mi też bardzo pomaga w tym, w tych różnych moich planach. A więc jeżeli jesteście ciekawi i macie ochotę, no to zostańcie do końca. No i zaczynamy. Do nagrania tego odcinka tak naprawdę, słuchajcie, skłoniła mnie taka rolka, taki trend, który w sumie teraz jest na Instagramie, w którym pisze się o tym, że mój świat nie zawalił się kiedy, albo mój świat nie skończył się dlatego, że. I jak tworzyłam swoją wersję, to pomyślałam sobie, że jakby moje życie <laughs> i różne doświadczenia też z tego roku były taką zbieraniną różnych sytuacji, w których ja miałam takie poczucie, że wiecie, coś się kończy, albo że mój świat to zaraz po prostu runie, ale tak się nie stało, bo jest styczeń, dziewiątego stycznia i za oknem panuje minus piętnaście stopni. Ja popijam ciepłą kawusię, siedzę pod kocem i nagrywam dla Was ten podcast, więc mój świat się nie skończył. I chciałabym, żebyście teraz spróbowali sobie przypomnieć może takie sytuacje, takie momenty z tamtego roku, kiedy też miałyście takie poczucie, że nie no, ja to jestem beznadziejna, mój świat się skończył, nic mnie już dobrego nie czeka. I być może było wiele takich momentów, w których też czułyście się jakoś bezsilne, czułyście, że tracicie takie poczucie bezpieczeństwa. I zastanówcie się, co Wam pomogło w tamtym czasie. Co sprawiło, że jednak jesteście, słuchacie tego odcinka i Wasz świat się nie zawalił. Co się zmieniło, nie? Po tym, jak myślałyście, że już nic Was dobrego nie czeka. Ja muszę Wam się przyznać, że naprawdę dla mnie rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to był bardzo dobry rok i nauczyłam się na pewno bardzo mocno doceniać siebie i w ogóle tak weszłam w tamten <laughs> rok z różnymi emocjami, bo był on dla mnie ten początek bardzo trudny, ale przyświecała mi jakaś taka myśl, żeby zaopiekować się bardziej sobą, żeby zwrócić uwagę na to, czego ja potrzebuję, jaka też jestem. I te kilka miesięcy, które faktycznie poświęciłam sobie, sprawiły, że ja na pewno bardziej siebie też, słuchajcie, polubiłam. Bo mam takie poczucie, że ja wcześniej nie umiałam do końca być ze sobą i ja też już jakiś czas byłam singielką, jak to się ładnie <laughs> tak popularnie nazywa. I jakby jeżeli nie umiemy być ze sobą, to bardzo trudno jest wejść w jakąkolwiek relację. I ja sobie tak pomyślałam, że ten rok chcę poświęcić na to, żeby nauczyć się siebie i dopiero wchodzić z taką dojrzałością w, w pewne relacje. Ale jednocześnie oczywiście poznawałam nowych, ciekawych ludzi. I to, czego się nauczyłam w tym roku, to na pewno tego, że po pierwsze, żebym nigdy nie zgadzała się na mniej niż potrzebuję i zasługuję. I to jest w ogóle taki cytat, który powiedział mój przyjaciel, którego zresztą poznałam w tym roku i który bardzo dużo też wniósł dobra w moje życie i który mi powiedział: Joanna, ty nie możesz się zgadzać na mniej niż potrzebujesz i zasługujesz. I to była taka myśl, która pomogła mi przy podejmowaniu wielu różnych decyzji, też takich zawodowych. To samo tyczyło się różnych relacji. Wiecie, to był rok, w którym poznałam wiele ludzi, ale też przeszłam żałobę po różnych relacjach, które się skończyły albo które się trochę, jakby to powiedzieć, ograniczyły.
Bo na pewnym etapie są takie sytuacje, w których rozjeżdżają nam się wartości, rozjeżdża nam się podejście z różnymi ludźmi i warto też sobie stanąć i w takiej prawdzie, to dla mnie było bardzo ważne, stwierdzić, ok, niektóre relacje mogą się skończyć. I takie poczucie, że nie muszę trzymać tego w garści na siłę. Druga taka lekcja, którą wyciągnęłam, to jest to, żeby nie uciekać przed dyskomfortem. I o tym opowiem Wam jeszcze w drugiej części, ale myślę, że nauczyłam się też w tym roku trochę tak patrzeć na różne trudne sytuacje z takim poczuciem, że są to jakieś góry do zdobycia i to nie jest łatwe, <laughs> dlatego że ja jestem raczej z natury osobą, która dużo katastrofizuje i moje najbliższe osoby o tym wiedzą, że ja jestem królową pisania czarnych scenariuszy i większość z nich się nigdy nie wydarzyła, ale no, pracuję nad tym też na swojej psychoterapii i ta taka umiejętność też jakby tego dyskomfortu i znoszenia tego, że coś jest nieprzyjemne, jest trudne, ale daje też dużo takiej wolności i jeżeli ja od tego nie uciekałam i przyjmowałam, że niektóre rzeczy nie muszą iść w zgodzie z moim planem albo niektóre rzeczy mogą być trudne, to nauczyłam się też dzięki temu tolerancji, większej tolerancji na, na te dobre rzeczy, nie? I doceniania tych dobrych rzeczy. Trzecia lekcja to taka nauka życia ze sobą i jakby dbania o swoje zasoby. I tutaj to, co jakoś szczególnie mi w tym roku przyświecało, to było takie wyjście z takiej pozycji people pleasera. Znaczy ja myślę, że dalej trochę jestem ludziodogadzaczem i mam tak w swojej naturze, że chcę dla innych jak najlepiej i chcę aż za bardzo i chcę pokazać, że ja to ci upiekę najlepsze ciasteczka i zrobię pyszny deser i ci to jeszcze przywiozę o drugiej w nocy. <laughs> Więc tak, ja jestem tego typu człowieczkiem, ale to jakby co pokazał mi ten rok, to to, że nie zawsze muszę, jakby wiecie, na siłę, nie? I taka sytuacja, która mi przychodzi do głowy i którą też opowiadałam moim dziewczynom na współpracy, to wiecie, to są takie momenty, kiedy my decydujemy, czy podążamy za starym schematem, czy wybieramy coś nowego. I jak w listopadzie wróciliśmy z Barcelony, to ja wylądowałam w szpitalu. I to był bardzo dla mnie taki trudny moment, bo to było <laughs> trochę niespodziewane, dużo jakby kosztowało mnie to emocji, no i dużo też takiego lęku o swoje zdrowie.
Wiecie, jakby ja nie pamiętam, kiedy byłam w szpitalu, więc to był naprawdę taki, no to była trudna sytuacja. I na drugi dzień, po tym jak wyszłam, to moi przyjaciele mieli taką dosyć dużą imprezę i po tej imprezie, na której było bardzo fajnie, ja jakby, jakby wychodząc już z tego, z tej, z tej sali, przyszła mi do głowy taka myśl, że ej, Asia, ale przecież ty jesteś człowiekiem, który zawsze zostaje do końca i który zawsze sprząta, pomaga, odwozi. Teraz no to co, ty wychodzisz na chatę? Przecież tutaj jest tyle roboty. Oczywiście o tą pomoc nikt mnie nie prosił, <laughs> więc to już tak nawiasem mówiąc, ale mi się odpalił, wiecie, stary schemat tego, że ja to jestem człowiek, na którego zawsze można liczyć. I jak y, złapałam się na tej myśli, to sobie pomyślałam, dobra Asia, ale co w tym momencie będzie dla ciebie lepsze? Zostanie tutaj do rana i mycie garów, czy pójście do domu i odpoczynek po tych wszystkich trudnych rzeczach, które się wydarzyły w międzyczasie? Wybrałam siebie, wybrałam swoje mm, potrzeby i minęło już kilka miesięcy, moi przyjaciele dalej są moimi <laughs> przyjaciółmi, nikt się nie pogniewał i ja żyję sobie dalej i miałam takie poczucie, że wiecie, wybrałam wtedy siebie. To nigdy nie jest tak, że wiecie, nagle nam spadnie po prostu jakaś yy, jasność z nieba, która nas oświeci i powiedz, teraz Joanno, wybierz siebie. No nie. To są jakby takie momenty, w których nam się odpalają stare schematy yy, i to my decydujemy, czy za nimi podążamy, czy wybieramy te nowe. Kolejna rzecz, której też się nauczyłam i która jakoś pomogła mi w tym roku przejść przez różne sytuacje, to takie poczucie, że jestem ważnym człowiekiem, ale nie najważniejszym i świat beze mnie będzie istniał. I wiecie, można by sobie pomyśleć, y, ale jak to? <laughs> W sensie, co to za odkrycie? Ale jeżeli jakby stawiacie siebie, ale przynajmniej to jest takie moje doświadczenie, w centrum, albo chcecie być w centrum, to robicie potem wszystko, żeby być w tym centrum uwagi, zainteresowania. I ja przez to, że w tym roku też wyszłam trochę ze swojej strefy komfortu, poszłam w ogóle na zajęcia z baciaty, gdzie mogłam też poznać nowych ludzi, to odkryłam, że w ogóle są różni ludzie. Bo wiecie, to jest trochę zabawne, ale jak się przez lata żyje w jakiejś swojej bańce, swojej ekipy, to ma się poczucie, że wszyscy myślą podobnie, wszyscy żyją w jakiś tam określony sposób i nagle jak się wychodzi i poznaje innych ludzi, to człowiek odkrywa, że wow, to można inaczej, nie?
I dla mnie to poczucie właśnie, że jestem ważnym człowiekiem, no bo uważam, że jestem spoko, <laughs> ale nie najważniejszym, że nie jestem pępkiem świata i że nie wszyscy też będą robić e, tak, jak ja powiem, czy tak, jak ja zagram. Kolejna rzecz to myślę, że też e, bardzo mocne takie docenianie swojego ciała i dużo było takich sytuacji, zwłaszcza właśnie ta końcówka, gdzie najpierw wylądowałam w szpitalu, <laughs> potem musiałam wyrwać ósemki i leżałam przed świętami po prostu jak mały chomiczek i mało co jadłam. I miałam takie poczucie, Boże, jaka ja jestem wdzięczna swojemu ciału, że ono tyle znosi różnych rzeczy, że zdobyłam tyle różnych szczytów górskich, że byłam w tylu różnych miejscach, na tylu różnych wycieczkach i że to moje ciało jest takie sprawne. I mówiłam Wam też to w którymś podcaście, że ja przez to też zaczęłam więcej ćwiczyć, bo chciałam zadbać o taką swoją sprawność fizyczną, a nie tylko o ładny wygląd, który jest dla mnie ważny i ja nigdy tego nie, nie negowałam, ale serio kończę ten rok, skończyłam ten rok z taką wdzięcznością za to, że moje ciało tyle umie i tyle potrafi i że moje ciało to nie jest tylko, wiecie, krata na brzuchu, <laughs> tylko to jest ciało, które codziennie rano wstaje i robi dla mnie naprawdę wiele cudownych rzeczy. I to też, myślę, to jest taka dla mnie ważna lekcja. Nauczyłam się jeszcze więcej różnych rzeczy, bycia bardziej przy sobie, dbania o te swoje zasoby, dbania o swoje potrzeby. To był taki mocny rok inwestycji w siebie. Ale słuchajcie, no nie obyło się bez takich sytuacji, w których miałam poczucie, że Jezu, mój świat to się już zawalił i mój świat to się skończył i teraz to już nic mnie dobrego nie czeka. I w sumie takie tąpnięcie pierwsze to było yy, w sumie przed Sylwestrem w tamtym roku, czyli w ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci weszłam z taką myślą, że nie, ja już nikogo fajnego nie spotkam, że mm, nic mnie już dobrego nie czeka i tak dalej. I to był taki pierwszy moment, w którym przyszło otrzeźwienie w postaci moich przyjaciółek i też mądrych książek. I nagrywałam Wam też o tym podcast, więc nie będę się powtarzać. Ale to była taka pierwsza sytuacja i później było, wiecie, wiele różnych takich drobnych, nie? Pierdółek typu wsadziłam do mikrofali talerz mój ulubiony, który się tam rozdupił, bo się <laughs> okazało, że takich rzeczy się nie wkłada do mikrofali. Pomyślałam sobie, Boże, Joanna, ty nawet talerza do mikrofali nie umiesz wybrać. Druga rzecz, no to wiecie, nie osiągnęłam dziesięciu tysięcy obserwujących na Instagramie.
Więc znowu sobie pomyślałam przez chwilę, Jezu, wszyscy tak wokół mnie cisną, wszyscy się tak rozwijają i no ja tak siedzę i tam sobie skrobię te po prostu pojedyncze osoby, nie? Mój świat się nie zawalił też, słuchajcie, wtedy, kiedy, i to będzie grube, tylko nie mówcie mojej mamie. <laughs> Nie no, żartuję, mama już wie. Ale ja w tym roku spełniałam też jedno z takich największych swoich marzeń o zakupie samochodu. Nie wiem, czy wam kiedyś mówiłam, ale ja jestem straszną blacharą i moje przyjaciółki o tym wiedzą, moi kumple też o tym wiedzą, że lubię szybkie samochody, <laughs> ale no nie kupiłam sobie jakiejś sportowej bryki, ale kupiłam takie auto, które bardzo chciałam. No i wiecie, dbałam, pucowałam, a musicie wiedzieć, że ja nie jestem z tych takich, co to chodzą ze szmatką i wszystko pucują. I bardzo uważałam i wiecie, w ogóle byłam <laughs> taka, że no to, to było jakieś takie moje oczko w głowie, jeszcze jest dalej. I <laughs> otrzeźwienie przyszło wtedy, kiedy no przez chwilę nieuwagi, naprawdę to była nieuwaga, przy parkowaniu yy, puknęłam w inne auto. I mówię to z gulą w gardle, bo to było takie trudne dla mnie <laughs> doświadczenie, ale ostatecznie, wiecie, nikomu się oczywiście nic nie stało, wszystko git, po prostu tam drzwi są do wymiany i tyle, ale yy, ja miałam takie poczucie, że to już jest koniec, że ja jestem najgorszym kierowcą, że w ogóle powinni mi odebrać prawko, a prawda jest taka, że jeździłam dziesięć lat i praktycznie nic nie zrobiłam. I wiecie, to są takie małe sytuacje, albo i większe, w których my mamy takie poczucie, nie, mnie już nic dobrego w życiu nie czeka. Nie? Bo poszłam na randkę, która była nieudana, bo <laughs> zamówiłam, słuchajcie, bilety w złą stronę i po prostu straciłam prawie cztery stówy w Rzymie przez to, że nie dało się ich przebukować. Nie skończył się mój świat tylko dlatego, że postawiłam granice i niektóre osoby ode mnie odeszły. Wiecie, to są takie małe rzeczy, moje, ale które mi pokazują, że świat się nie zawalił, nawet jeżeli myślałam, że tak będzie. I zawsze jest taki moment, w którym przychodzi takie otrzeźwienie i spogląda się jakby, wiecie, z perspektywy czasu i rzeczy, które nas przerastały, które były dla nas mega trudne, okazuje się, że kurde, w sumie to ja sobie z nimi poradziłam. I jak mnie dopadają, wiecie, czasami takie momenty, w których katastrofizuję, to moja terapeutka powiedziała kiedyś takie bardzo ważne zdanie, które mi pomaga i wraca do mnie, że wszystko, co pani zrobiła do tej pory, pokazuje, że pani sobie radzi, a nie, że pani sobie nie radzi. Ja miałam takie, ej, faktycznie, nie? Ja y, też, wiecie, jestem taką osobą, która y, boi się, ale robi, nie? I ostatnio też powiedziałam jednej mojej dziewczynie, y, z którą współpracuję, że ej, ja też się boję, Nie? Ja też jakby czegoś nie potrafię, ja też się zamartwiam, też piszę czarne scenariusze, bo no dzisiaj to jest taki osobisty odcinek, ale no ja jestem jakby jedną z was. Ja niczym się nie różnię. Też chodzę po tej ziemi i mam gorsze i lepsze momenty. Ale to, co mi jakoś pomaga, to, to jest właśnie to poczucie, że raz, że mam sprawczość, a dwa, że takie, słuchajcie, mądre zdanie, które usłyszałam w jednym z podcastów, po drugiej stronie strachu nie ma nic. I usłyszałam to w podcaście Andrzeja Tucholskiego, i który Wam też podlinkuję, bo on mi trochę zmienił perspektywę i przechodząc tak płynnie w sumie do tego nowego roku i do różnych moich nowych planów, do różnych moich celów, myślę sobie, że kurde, jakby strach to jest jakiś taki moment, chwila ym, i my bardzo często przez ten moment i przez tą chwilę strachu rezygnujemy z wyjścia do znajomych, z podróżowania, rezygnujemy z miłości, rezygnujemy z uczenia się nowych rzeczy, bo się boimy. Tylko że strach to jest krótka chwila. Nie? To jest emocja jak każda inna, nie jest ani zła, ani dobra. I jakby strach pojawia się przed i pojawia się w trakcie, ale po drugiej stronie strachu, czyli po tym, już nie ma nic. Najprawdopodobniej będziemy się bać innych rzeczy, ale strach to jest chwila. I bardzo mocno to podkreślam, bo możecie bać się różnych rzeczy. Ja też, słuchajcie, od miesiąca po prostu o różne rzeczy się martwię i różnych rzeczy się boję, bo <laughs> czekają mnie duże zmiany, o których mam nadzieję już Wam za niedługo opowiem, ale nie chcę też tak spoilerować. I tego strachu jest bardzo dużo. Tylko że ja go biorę, mówię, okej, boję się i robię. I możesz doświadczyć tego strachu w różnych dziedzinach. W pracy, może w jakichś relacjach, właśnie, nie wiem, przed jedzeniem, przed tym, że zrobiłaś już jakąś robotę, nie wiem, na psychoterapii, czy, czy w trakcie współpracy psychodietetycznej i boisz się, że to wszystko pójdzie na marne, bo, bo i tak się objesz. A strach to jest chwila. I niestety przez to, że my trochę naturalnie unikamy tego dyskomfortu, a strach powoduje dyskomfort, to marnujemy bardzo dużo czasu Nie, jakby gnijemy, trwonimy czas, bo czekamy na te idealne momenty, w których będziemy mogły coś zrobić bez strachu, bez lęku. Tylko pytanie, czy te momenty nadchodzą. Czy będą takie momenty w twoim czy w moim życiu, w którym nie będziemy się bać? I takim elementem właśnie, który bardzo mocno pomaga, to jest odwaga. Wiecie, ja też słuchając kiedyś właśnie Andrzeja Tucholskiego, bardzo mi się spodobało, jak on powiedział o tym, żeby nauczyć się wzruszać ramionami na siebie. Będzie coś strasznego? No to będzie. Przejedziesz się na kimś, to się przejedziesz. Sięgniesz po słodycze, to sięgniesz po słodycze. Jakby wstaniesz i znowu ruszysz do przodu, nie? W zgodzie ze swoimi wartościami. To jest ta odwaga. To jest odwaga w tym, żeby powiedzieć komuś nie. Żeby sobie powiedzieć nie. Żeby zakończyć relacje, które nie są dla nas dobre. Żeby rozpocząć nowe projekty. Żeby ograniczyć ilość pracy, jeżeli ona nam nie służy. Żeby postawić granice i nie być people pleaserem. I tak sobie myślę, kończąc już powoli też ten odcinek, że podzieliłam się wieloma różnymi takimi moimi doświadczeniami, ale to wszystko bierze się też, słuchajcie, z pracy z wami. Nie? Ja też pracując z dziewczynami obserwuję przecież siebie. I tak jak mówiłam wam, ja nie jestem idealna i też katastrofizuję, też się boję, też czasem czegoś nie potrafię, też <laughs> przyrysuję auto. Śmieję się, bo ostatnio też Monika Ciesielska wrzuciła właśnie, że przyrysowała auto i sobie pomyślałam, łączę się w bólu. Nie? Też chodziłam na randki, które były mniej lub bardziej udane. Więc ten świat się nie kończy, kiedy przychodzą trudności, ale grunt, żeby od nich nie uciekać i mieć takie poczucie, że świat się bez nas nie zawali, dalej będzie sobie szedł swoim torem, a jedyne, co możemy zrobić, to wzruszać ramionami na siebie i odważnie iść tam, gdzie chcemy. Iść tam, gdzie potrzebujemy, gdzie czujemy i tam, gdzie czeka po prostu dla nas dobro. I tego wybierania siebie, wybierania swojego miejsca, tego, co wam służy, bardzo wam, dziewczyny, życzę. Bo nawet jeżeli się boicie, to pamiętajcie, że strach to jest chwila. I pytanie, czy dla tej chwili warto rezygnować z siebie i warto rezygnować z życia. Ściskam was, moje drogie y, dziewczyny i chłopaki. Ja tak mówię tutaj w damskiej oczywiście osobie, ale y, no wiem, że słuchają mnie też panowie, więc y, bardzo wam życzę, żeby, żeby to był taki rok i taki najbliższy czas, bo może rok to jest dosyć odległa perspektywa, żebyście byli bliżej siebie.
I żebyście po prostu nigdy nie zgadzali się na mniej niż potrzebujecie i zasługujecie i wybierali siebie. Dzięki, ściskam i do usłyszenia w następnym odcinku.